Radio Złote Przeboje. To był tydzień w Nowym Sączu.
A w naszym programie dziś kolejny gość, pani Joanna Tor-Gazda, stylistka, coach stylu, propagatorka ruchu Slow Fashion, autorka kilku publikacji, wśród nich nowy e-book wydany przez panią Joasię, Jak zbudować swój styl i zmienić świat. Zaglądając do tego e-booka, znalazłam kilka takich fragmentów, które mnie szczególnie zainteresowały. Pozwólcie Państwo, że zacytuję jeden z nich. Już Arystoteles pisał, że uroda to rekomendacja lepsza niż niejeden list polecający. Jestem przekonana, że te z nas, które pokochały siebie i akceptują swoje naturalne piękno, odnalazły także siłę do życia i działania zgodnie ze swoimi talentami, pasjami i misją. Jak dokładnie te słowa rozumie autorka tego tekstu, Joanna Tor-Gazda, o tym przekonamy się już za chwilę. Porozmawiamy o tej publikacji, ale także rozwiniemy kilka innych zagadnień. Zapraszam do pozostania razem z nami.
Radio Złote Przeboje. To był tydzień w Nowym Sączu.
Jak zbudować swój styl i uratować świat? Taki tytuł ma książka, a właściwie e-book Joanny Tor-Gazdy. Autorka e-booka razem z nami, Joanna Tor-Gazda. Witam Cię serdecznie.
Witaj, Kasiu.
Jakiś czas temu rozmawiałyśmy o Twoich działaniach, o tym, że bardzo mocno leży Ci na sercu to, by promować ten nowy trend, który się pojawił w świecie, slow fashion. Zwalniamy tempa, zwalniamy życie, zwalniamy myślenie po to, żeby nie ulec temu wyścigowi szczurów, żeby trochę lepiej żyć. Ale zanim zaczniemy o tym, to, to właśnie chciałabym, żebyś wytłumaczyła to, jak ty rozumiesz, jaka jest twoja definicja slow fashion, slow food.
Ja bardziej jestem związana z slow fashion, bo to jest tak naprawdę dziedzina mojego życia, którą pamiętam, że jest ze mną zawsze. Nie wiedziałam, że tylko tak to się <laughs> nazywa oficjalnie.
Mhm.
Slow food oczywiście też jest ważne, bo to chodzi o zdrowe żywienie, ale slow fashion to jest po prostu zrównoważone podejście do mody, do swojego wizerunku poprzez um, różne działania. Działania, które każdy z nas może w swoim życiu wprowadzić.
Mhm.
Ja opisuję dwanaście takich pomysłów w moim e-booku. Jednym z nich jest na przykład dbanie o swoje własne ubrania, o te ubrania, które mamy w szafie, o wymienianie się tymi ubraniami, które już nam się nie podobają albo zmieniła nam się sylwetka. To też chodzi o to, żeby zaopatrywać się w sklepach, które działają zgodnie też z zasadami etyki. Przypuśćmy, nie w sieciówkach, które wykorzystują pracę ludzi gdzieś tam po drugiej stronie globu, tylko na przykład w lokalnych firmach polskich albo w sklepach, które dobrze płacą swoim pracownikom i też dbają o to, żeby oni mogli mieć normalne, godne życie.
Mhm.
Bo wydaje mi się, że najważniejsze w slow fashion jest to, że możemy wybrać to, co jest zgodne z naszym życiem i zrobić nawet jeden krok, który odbije się dosyć dużym echem na inne działania, bo jak nas będzie więcej i będziemy mieć tą świadomość, że możemy małymi kropelkami coś zrobić dobrego, to te zmiany będą zachodzić. A niestety fast fashion spowodowała to, że ludzie zapomnieli o tym, jaka jest wartość wyprodukowania odzieży, ile pracy potrzeba, żeby podkoszulek, spódnicę czy jakąkolwiek inną część naszej odzieży mieć u siebie w szafie. Ile ona musi etapów przejść i jakie są koszty produkcji. I jeżeli firmy sieciowe obniżają te koszty, to nie dlatego, żeby nam było lepiej, żebyśmy mieli taniej, tylko dlatego, żeby oni mieli większe zyski. Ktoś zawsze na tym traci. I ja mam ogromną świadomość tego, że dokonując pewnego wyboru, czyli idę do sklepu sieciowego, kupuję podkoszulek, na który po pięciu praniach po prostu będzie do wyrzucenia, ja się dokładam do tej spirali. Ale jeżeli ja pójdę do sklepu, który i wydam może ciut więcej pieniędzy, kupię podkoszulek, który wytrzyma rok, bo będzie lepszy gatunkowo, który potem będę mogła pomalować w jakieś tam wzory, nadać mu drugie życie, to ja przyczyniam się do zwolnienia tego tempa i wspieram coś, co moim zdaniem, w moim odczuciu i w moim sumieniu jest dobre, czyli do takiego świadomego, rozsądnego życia i wybierania z tej obfitości, którą mamy, różnych możliwości, to, co jest zgodne z moimi wartościami.
To, co teraz wyjaśniłaś, tą drugą część definicji slow fashion, to jest właśnie przepis na to, jak zmieniać świat, czyli co my możemy zrobić, zaczynając od własnego ogródka, mając nadzieję, że to pójdzie dalej i że faktycznie no, zaczniemy myśleć inaczej o naszym życiu, naszym środowisku, o innych ludziach. Ale jak myślisz, czy naprawdę jest taka szansa, żeby, żeby to slow fashion zaczęło funkcjonować w naszych głowach na tyle mocno, żebyśmy ten świat zmienili?
Ja wierzę w to. Gdybym nie wierzyła, to bym nie napisała tej książki, dlatego że poświęciłam tej publikacji masę czasu.
Ruch Slow Fashion powstał jako odpowiedź na problemy stwarzane przez współczesny przemysł odzieżowy i łączy w sobie zarówno ekologię, bardzo dobry design, jak i etykę. Każda z nas może działać zgodnie z jego zasadami, gdyż są one bardzo jasno określone. Zredukuj, użyj ponownie, przetwórz, przemyśl. Co to znaczy w praktyce? Drodzy Państwo, o tych praktycznych rzeczach dowiecie się, przeczytacie z e-booka Joanny Tor-Gazdy zatytułowanego Slow Fashion – Jak budować swój styl i uratować świat. O tej publikacji dziś będziemy rozmawiali w naszym programie. Zapraszam, zostańcie razem z nami.
Radio Złote Przeboje. To był tydzień w Nowym Sączu.
Zrobiłam to właśnie w odpowiedzi na pytania moich bliskich, znajomych i przyjaciół, co oni mogą zrobić, żeby tą sytuację zmienić. No bo ja rozumiem, że żyjemy bardzo szybko, że często potrzebujemy rzeczy tak na teraz i najprościej jest pójść do sklepu i kupić, tylko ja później, patrząc od strony szafy, idę do tych moich znajomych, którzy mnie proszą, sobie pomóż mi, bo ja mam pełną szafę ubrań, ale nie wiem, w co mam się ubrać, bo to jest niefajne, to, to kupiłam, jestem niezadowolona, bo coś tam. I ja mówię, okej, z jednej strony robimy szybkie zakupy, a z drugiej strony jesteśmy później przytłoczeni ogromem, masą rzeczy.
Masą rzeczy, które nie są nam potrzebne.
Tak, ja nauczyłam się minimalizmu takiego i Ponieważ uważam, że to jest zdrowsze dla nas. Obserwuję od siedmiu lat moje dzieci i widzę, że im więcej oni mają, tym bardziej się czują zagubieni. Tym gorzej jest im wybrać, do decyzję podjąć. Tak samo jest z dorosłymi. Im większy mamy wybór, dobrze, miejmy wybór, ale z drugiej strony potrafmy sobie powiedzieć, ja tego nie potrzebuję.
Mhm. Mhm.
Wystarczą mi na przykład trzy spódnice, cztery pary spodni, dziesięć bluzek i z tego sobie coś wykombinuję albo, nie wiem, dam do przerobienia, jeżeli mi się nie spodoba, albo sama się nauczę szyć, żeby się lepiej czuć, żeby żyć zdrowiej, spokojniej, mieć czas na ważniejsze rzeczy.
Mhm. Niż stanie przed szafą i mówienie znowu nie mam co na siebie włożyć.
Tak, tak.
A podejrzewam, że większość z nas kobiet, no niestety takie historie przeżywa dosyć często.
I nawet panów, bo to nie jest tylko kwestia kobiet, bo ja myślę, że panowie może mówią, że mniej się też tym przejmują, ale teraz też wśród panów jest dosyć spora świadomość tego, że wizerunek jest ważny.
Mhm.
Ja wierzę w jedną rzecz, że ubrania to jest pewien język komunikacji. Jeżeli się nauczymy tego języka używać świadomie, to małymi środkami możemy powiedzieć więcej niż mówiąc za dużo.
Mhm.
Są pisarze, którzy piszą książkę raz na jakiś czas, ale każde słowo jest wyważone. Są pisarze, którzy wypluwają wręcz z siebie książki, ludzie to kupują, tak? Coraz więcej, ale właściwie schemat jest taki sam. I tak samo jest w modzie, tak samo jest właśnie w, wydaje mi się, w sztuce, w każdej dziedzinie życia. Ja uważam, że po prostu zdrowszy jest podejście mniej, a bardziej z głową, tak?
Mhm.
Bardziej dla mnie, to co jest w tym momencie dobre. A ta pewność siebie, to piękno, y, które każdy człowiek ma, wychodzi właśnie z tego poczucia, że ja robię coś zgodnego z, ze sobą, z moimi wartościami i z tym, jak ja chcę żyć.
Mhm. Mhm. Czy to się, Asiu, przekłada też na tak zwany minimalizm w sztuce, czyli mniej znaczy też skromniej, czy mniej znaczy po prostu tylko o ilość sztuk mniej, a nasza wyobraźnia i dodatki i zdobnictwo może być bogate?
Tak, to, to jest to, co mówisz, jest bardzo ważne. To wszystko zależy od nas. Dla kogoś mniej to będzie na przykład pięć par spodni, cztery sukienki, tak? W zależności jaki styl życia prowadzimy, bo są osoby, które na przykład prowadzą, nie wiem, życie publiczne, muszą mieć też jakby rozdzielony wizerunek zawodowy od domowego, takiego dla znajomych i ta szafa może się okazać, będzie większa od osoby, która prowadzi może mniej takie życie publiczne czy rozbuchane, tak?
Mhm. Właśnie. Mhm. Mhm.
Nazwijmy to. I to nie chodzi o dokładną ilość podania, nie wiem, dwadzieścia dwie sztuki ma być w szafie, tylko popatrz na swoje życie, na to, w jaki sposób żyjesz, co ci do tego jest potrzebne od strony ubrań, żebyś prowadząc takie życie, jakie prowadzisz, prowadziła je dla siebie lepiej, żeby właśnie ta, to co mówisz, godziny przed szafą, Boże, w co ja mam się ubrać, były, nie wiem, dziesięcioma minutami, bo wiesz, że możesz wziąć tą sukienkę z tym swetrem, do tego przypuśćmy nowe rajstopy w jakimś odjechanym kolorze I już masz nową rzecz i ty się czujesz w tym dobrze przede wszystkim.
Mhm. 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 Mhm.
Masz tą świadomość, że to jest najlepszy wybór dla ciebie w tym momencie i nie pytasz się swoich koleżanek, przyjaciółek, partnera, męża, czy dobrze wyglądam na pięć minut przed wyjściem.
Tylko mam tą świadomość, tak, że wszystko jest okej.
Tak. Masz tą świadomość, że wszystko jest okej i mi się wydaje, że każdy może do siebie dopasować.
Mhm.
Nie chciałabym tutaj dawać nikomu takiej recepty, kup pięć podkoszulków, trzy pary skarpetek i będziesz szczęśliwa.
I będzie okej.
Tak.
Mhm.
To jest bardzo indywidualna sprawa. To, czym dla mnie jest slow fashion, to wolnością. Yy, dlatego, że moda, którą my znamy z wybiegów, z kolorowych gazet, to jest przemysł. Ogromny przemysł, który rządzi się finansowymi też yy, zasadami, żeby to się kręciło, żeby był zysk. A slow fashion się rządzi trochę innymi zasadami. Okej, zysk jest ważny, no bo te firmy wszystkie, które wprowadzają zrównoważoną modę, też zarabiają, ale bazą, fundamentem jest człowiek, czyli człowiek jako wytwórca i człowiek jako konsument, osoba, która jest potem y, użytkownikiem.
Mhm. Mhm.
I często te firmy, które są z kręgu slow fashion, bardziej skłaniają się ku jakości, nie traci design na tym właściwie nic. Często korzystają, wykorzystują gdzieś odpadki, tak, czyli poprodukcyjne jakieś materiały, które normalnie by zostały spalone, a one zostają po prostu przewożone do, do firmy, która z niej coś tworzy, więc y, tak naprawdę ułatwia też funkcjonowanie tego przemysłu fast fashion. Wydaje mi się, że fast fashion jest taką trochę kontratrendem dla fast fashion, który nigdy go nie zastąpi, ale spowoduje lekkie zwolnienie i już powoduje, też o tym piszę w e-booku, coś takiego, że właściciele zarządzający tymi dużymi korporacjami zaczynają myśleć bardziej odpowiedzialnie.
Mhm.
To jest radio Złote Przeboje. Echo. dziewięćdziesiąt trzy i osiem F M. dziewięćdziesiąt trzy i osiem F M.
Poszukując różnych nurtów slow fashion, odkryłam, że jego największą siłą jest różnorodność i otwartość na innowacyjne, kreatywne, a czasem nawet szalone rozwiązania. Codziennie projektanci w różnych miejscach na ziemi wykorzystują potencjał wyobraźni i uruchamiają swoją twórczą siłę, aby pokazać, że moda w rytmie slow jest fascynującym zjawiskiem oraz nośnikiem bardzo wartościowych treści. O tych właśnie treściach przeczytacie Państwo w książce Slow Fashion – Jak zbudować swój styl i uratować świat. Autorem e-booka jest Joanna Tor-Gazda, nasz dzisiejszy gość. Z Joasią porozmawiamy już za chwilę o jej doświadczeniach, o jej podejściu do mody i rozumieniu ruchu slow fashion. Zostańcie razem z nami.
Radio Złote Przeboje. To był tydzień w Nowym Sączu.
Właściciele zarządzający tymi dużymi korporacjami zaczynają myśleć bardziej odpowiedzialnie, zaczynają się zrzeszać w fundacje, w organizacje, które będą powoli zmieniały model biznesowy, na którym teraz jest oparta moda fast, i będą wprowadzały powoli te elementy zrównoważonego biznesu, dlatego że klienci będą się tego domagać, bo klienci mają coraz większą świadomość i jeżeli oni będą chcieli utrzymać się na rynku, to w jakiś sposób będą musieli też na to odpowiedzieć.
Ja myślę, że tu jest jeszcze długa droga, bo jak obserwuję ten rynek modowy, to mało jest jeszcze takich firm, które robią to, co mówisz, czyli rzadko spotykam się z metkami na ciuchach, które mówią o tym, że to jest na przykład, nie wiem, przyjazne dla środowiska.
Mhm.
Więcej tego jest w jakichś takich przedmiotach użytkowych typu butelki, opakowania, torby na zakupy, prawda?
Mhm.
Już coraz więcej sklepów wprowadza torby z materiału albo papierowe takie, które się rozkładają, zachęcają do takich toreb, unikają tych reklamówek takich jednorazowych.
Tak. Mhm.
Natomiast w ciuchach, w ubraniach nie umiem patrzeć, czy faktycznie jeszcze to jest mało rozpowszechniona moda, trend.
Wydaje mi się, że to jest mało rozpowszechnione, że jak nauczyliśmy się czytać etykietki spożywcze, jak czytamy składniki, to zwracamy uwagę.
Mhm.
Syrop glukozowo-fruktozowy, już mamy tą świadomość, że wprowadzamy do swojego organizmu różne niezbyt dobre rzeczy.
Mhm.
I na ubraniach tego jeszcze nie ma. Na metce mamy, to też... Yy...
Ale mamy skład, z jakiego zrobiony jest dany materiał.
Tak, ale na przykład też jest mnóstwo certyfikatów, które mogą uzyskać firmy produkujące ubrania, które świadczą o tym, że czy materiał, czy cała produkcja była zgodna z zasadami etyki, ekologii, czy właśnie tymi wszystkimi związanymi z ruchem slow fashion. I nawet w takich mniejszych sieciach sklepów, nazwijmy to supermarketów, można znaleźć odzież, która już te certyfikaty ma, tylko nie zwracamy na to uwagi, bo jest to jedna z...
Bo chyba też nie umiemy czytać tego.
tak. I to jest jedna z kilku wszywek, naklejek, które mamy, które zazwyczaj odcinamy, w ogóle nie czytając.
Mhm. Mhm. Ja odcinam te metki z jednego powodu. One powodują podrażnienie mojego ciała, więc zawsze je odcinam.
Tak, i to w ogóle te informacje o certyfikatach zazwyczaj są na takich papierowych karteczkach, które są jeszcze dodatkowo na takim plastikowym czy innym zawieszaczu i wtedy je odcinamy razem z, nie wiem, z nazwą firmy czy czymkolwiek, w ogóle na to nie zwracamy uwagi.
Aha. Mhm.
A tam jest na przykład napisane, że to jest certyfikat taki i taki, że to jest z materiału pozbawionego chemikaliów, bezpiecznego dla użytkownika, tak, dla odbiorcy.
Mhm. A jakie czyhają na nas zagrożenia ze strony materiałów? Bo ja myślę, że też to jest temat, nad którym rzadko się zastanawiamy. Czy są takie materiały, które właśnie mogą powodować jakieś szkody dla naszego organizmu, jakieś złe promieniowanie czy podrażnienia skóry? I jak to rozpoznać? Co, jaka może być informacja na metkach?
Yy.
To jest radio Złote Przeboje. Echo. dziewięćdziesiąt trzy i osiem F M.
Na metkach nie ma żadnych informacji, niestety.
Hmm.
Możemy poczytać w różnych publikacjach. Polska Zielona Sieć na swojej stronie ma taki podręcznik dla projektantów i firm odzieżowych, z którego ja też korzystałam przy pisaniu mojego e-booka. I tam jest bardzo dokładnie opisane, jakie materiały, surowce są dobre, warte, żeby, żeby z tego były robione ubrania i są zdrowe. Na przykład jest tam bawełna ekologiczna, konopie, nawet y, włókna typu Polartec, czyli nasz polar. To są, to są włókna, które są przyjazne, ale to nie znaczy, że one nie będą nasiąknięte czymś, na przykład w procesie produkcji, który, nie wiem, na statku, który jedzie do nas z Chin, jakąś substancją antygrzybiczną, czy antypasożytową, czy jakąkolwiek inną, która spowoduje na przykład podrażnienie, jak włożymy tą rzecz.
Ale tych informacji nie ma na metkach, więc my nigdy nie mamy pewności, co zakładamy na siebie.
Nie ma. I ich nigdy nie będzie. Nie. Dlatego stąd jest ta cała historia z, z transparentnością w produkcji odzieży, żeby było wiadomo, gdzie rzecz została wyprodukowana, z jakich włókien, co zostało przy ty, produkcji tych włókien używane, bo jeżeli przy produkcji bawełny używane są pestycydy, to te pestycydy w tej bawełnie są.
Mhm. Mhm.
W...
A czy one nam jakoś szkodzą?
One mogą szkodzić. No, pestycydy szkodzą y, osobom, które pracują przy uprawach, są toksyczne.
Mhm.
Nie mam dokładnie takiej wiedzy, żeby powiedzieć w stu procentach, ale z tego, co czytałam, to bawełna, która rośnie na pestycydach, tak, jest spryskiwana w taki sposób, jest szkodliwa dla, dla człowieka, bo w tych włóknach się znajdują, też nie do końca wszystko jest zbadane.
Mhm.
Naukowcy badają, Greenpeace badał próbki odzieży z kilku firm właśnie na obecność szkodliwych składników i wykryto kilka chemikaliów, które w tej odzieży są. To była odzież wzięta z, po prostu z wieszaka.
Mhm.
W kilku laboratoriach niezależnych były robione badania, żeby było potwierdzenie z kilku miejsc, czy faktycznie ta odzież jest szkodliwa, czy co tam w tej odzieży jest.
Mhm.
I okazało się, że jest tam trochę rzeczy, których nie powinno być tak naprawdę w ubraniach.
Mhm.
I tu kwestia jest uczciwości moim zdaniem, że jeżeli chcemy jako producenci wypuścić na rynek jakiś produkt, to niech on będzie dla naszych odbiorców jak najbardziej użyteczny, przydatny, funkcjonalny i zdrowy.
Mhm.
Niech on będzie piękny, niech on będzie zachwycał swoją formą, ale on, niech on nie szkodzi.
Właśnie, bo my bardzo rzadko myślimy w ogóle o tym, bo jeżeli chodzi o to, co um, znajduje się w naszych produktach spożywczych, to tak, to zwracamy coraz częściej na to uwagę, tak jak mówiłaś. Dziękuję, że o tym mówisz, bo chyba zwracamy uwagę na bardzo poważny problem. A powiedz mi, co jeszcze w tym temacie zawiera Twoja książka? Na jakie jeszcze aspekty zwracasz uwagę, jeżeli chodzi o, o mody, o zrównoważoną produkcję odzieży?
Ja przede wszystkim opowiadam moją historię, która jest historią totalnej fanki mody i od dziewczynki po prostu zafascynowanej tym światem, która przeżywa rozczarowanie, bo pracując w firmie odzieżowej zobaczyłam ten świat od drugiej strony. I zrobiło mi się strasznie smutno, <laughs> że ta bańka mydlana, która wyglądała pięknie na zewnątrz, kryje z tyłu tyle nieprzyjemnych spraw i stwierdziłam, że ja wcale nie chcę brać w tym udziału, ale to nie przeszkadza, że ja modę dalej kocham, że, że to jest częścią mojego życia, tylko Pokazuje, w jaki inny sposób można, kochając modę, żyć dobrze, wyglądać pięknie, zwracać uwagę właśnie na to, co na siebie wkładamy, kto to produkuje i być świadomym konsumentem tak naprawdę i kupować odpowiedzialnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I mam ciągle nadzieję, że więcej osób do mnie <laughs> dołączy i, i do tego ruchu, bo w różnych miejscach na świecie naprawdę ludzie działają, zakładają mniejsze, większe firmy, są projekty edukacyjne, które mówią o tym. Myślę, że jeżeli nie moje pokolenie, to może następne pokolenia będą już mogły żyć świadomie.
I tego też wszystkim życzymy. Więcej informacji na temat tej idei, tego ruchu Slow Fashion znajdziecie w książce Jak zbudować swój styl i uratować świat. Autorem e-booka jest Joanna Tor-Gazda. W tej godzinie to już wszystko. Do rozmowy z naszym gościem wrócimy już za tydzień. Słuchajcie nas w Radiu Złote Przeboje na dziewięćdziesiąt trzy i osiem F M. Katarzyna Hnat, do usłyszenia.
To jest radio Złote Przeboje. Echo. dziewięćdziesiąt trzy i osiem F M.